Tak, tu wszystkie akcesoria, które potrzebne. Chłodnica, malzurka, balingometr, szpatułka do mieszania, wiadro z otworem na kranik, tutaj słody według przepisu dwa i pół kilograma Pale Ale, monachijski kilogram, Abbey Melt zero trzy i Carabelk zero dwa, drożdże Safele S trzydzieści trzy. Tak, tu kawusia zrobiona. W tym wiadrze, przed chwilą świeżo wymyte, zaraz będzie zdezynfekowane oksy. Będzie się brzeczka fermentować. Tutaj już w tym garze zagotowuję, raczej podgrzewam. O, woda już fajnie bulgocze, lekućko. Wodę piętnaście litrów. I robimy belgijskie Pale Ale. Tak jest. Także do usłyszenia. Aha, i jeszcze rodzaje. I tu chmiel. Jeden chmiel, drugi chmiel. Będziemy chmielić to piwo, nie? No, jo. Taka temperatura. Dobra. Teraz zaczynamy wsypywać słody. Teraz trzeba wodę wprowadzić w wir. O tak. Tak trzeba ją mieszać porządnie. Tak. Zaczynamy od tego żółtnego. Tak. Taki lód. O. Tak. Wprowadzamy znowu w wir. Żeby się kluchy nie porobiły. Potrzebny jest wir. No, wydobywa się ładny zapach. Jest to słód Pale Ale w ilości dwa i pół kilograma. Tak. Wyrzucamy worek w bezpieczne miejsce. Mieszamy. Tak. Teraz ląduje. Kaj to jest? Nie ma tego. Się stracił. Dobra, nieistotne. Teraz ląduje drugi rodzaj słodu, który tam w poprzednim filmie żem go nadmienił. Jest to tak zawarte.
Dobra, dalej go otwieramy, luja. No ale unosi się ładny zapach, pani kamerzystka to potwierdza. No kurde, piknie. I mieszamy dalej, wprowadzamy w wir. Palnik ustawiony na mocy dwa. Ła. Druga ręka powinna się przydać, czyli trzecia. Dobra. Mieszamy dalej, żeby kluchy się nie porobiły. Wody jest piętnaście litrów. O. A to zamieszać dalej. O. Teraz robimy ogólnie, co się nazywa procesem zacierania. Kolejny twór. I dalej mieszamy. Mieszanie jest bardzo ważne. Tak w instrukcji piszę. Piszę w instrukcji, to to ważne jest. I ostatnia porcja. Zaraz będzie próba temperaturowa. Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dwa. Dziecioki już w łóżkach. Żona zaraz też pójdzie. A, a ja kurwa. Chciałeś? Worek to nie część. Worek to nie jest część zacierania. Trzeba go niezwłocznie wyciągnąć, żeby haźlu nie narobił. Tak, ramy zamieszali. Dobra. Teraz próbujemy, jaka jest temperatura. Temperatura musi być w granicach sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt osiem stopni. Ostatnio zauważyłem, że jak tak wiruję tym termometrem, to on szybciej wskazuje. To jest sześćdziesiąt pięć. Czyli akurat go troszkę pyrtnę na trzy, na, na cztery mu na razie damy. Go pyrtniemy tak do sześćdziesiąt siedem i będziemy tą temperaturę starali się utrzymywać przez godzinę czasu. Tak. Teraz to się musi tu godzinę czasu kąpać w tym garnku.
piętnaście już jest. Jeszcze z sześć litrów. I zaczynamy fermentacja. I dobra. Zaczęliśmy o wpół do dziewiątej, jest godzina pierwsza, ale rozpoczęło się właśnie gotowanie. Jakoś na indukcji słabo. Następny raz wchodzi taki oto palnik tabaretowy. Za pięć minut wchodzi chmiel Marynka. No, powąchaj. Tak. Mm. Piknie. To jest chmiel na goryczkę. Mm. W piątej minucie gotowania. Później wchodzi chmiel Epic. Aromaty. W czterdziestej piątej minucie. Także może jeszcze dzisiaj coś skończymy. Yo. I wjechał właśnie pierwszy chmiel, Marynka. Tak to wygląda. Się ładnie rozpuścił od razu. Teraz to branie. I teraz za czterdzieści minut ląduje chmiel Epic. I później bam, bam, bam do fermentatora i do spania. Do końca warzenia zostało pięćdziesiąt dwie minuty. To już przygotowana chłodnica. Sprawdzona, działająca. Zostanie wrzucona tak piętnaście minut przed końcem. Niech się dobrze wyparzy. I później będzie chłodzenie. Czyli jak najszybciej schłodzić brzeczkę. Tak właśnie.
No, jest nowy dzień. Tutaj posłodziny, yy, posłodziny, pozostałości po zacieraniu się suszą. Tutaj cała aparatura oczyszczona, ładnie spakowana, gotowa do dodania. Wielkie podziękowania dla pana Michała. Opie to piętnaście minut ze stu do dwudziestu pięciu. Nawet mniej. I najważniejsze, moja pierwsza w życiu warka. O, to takie opisy sobie zrobiłem. Zaczęło pracować, no, po trzech godzinach. Nawet szybciej zapewne. Ale ja już spał. O, tak to zapierdziela, tak drożdże pracują. Dobrze się przyjęły, dobrze im tu, ogólnie w tym miejscu, tu właśnie w tym miejscu. Wszystko co fermentuje, fermentuje dobrze i smacznie. Dlatego i teraz mam taką nadzieję, że te Belgian Pale Ale wyjdzie niesamowite. Wyszło tu widać może o tyle. Jak tak przyrównałem miarkę, to tak z szesnaście, siedemnaście. Ale jak na początek wydaje mi się super. Yo.